Zadanie siedem. Czy istnieją wyrazy ciągu A n równe danej liczbie p, jeśli przykład A, a n równa się n kwadrat minus cztery przez n i p równa się trzy. Rozwiązanie dla zadania A. A n równa się trzy, z tego wynika, że n kwadrat minus cztery przez n równa się trzy. Mnożymy obustronnie przez n, otrzymujemy n kwadrat minus cztery równa się trzy n. Otrzymaliśmy równanie kwadratowe n kwadrat minus trzy n minus cztery równa się zero. Rozwiązujemy to równanie. Otrzymujemy n jeden równe minus jeden i to odrzucamy, ponieważ nie należy do liczb naturalnych dodatnich. N dwa równa się cztery i ten wynik należy do naturalnych dodatnich. Zatem możemy powiedzieć, że wyraz czwarty, czyli a cztery równa się trzy. Przykład B. Ciąg A n określony jest wzorem n minus dwa przez n plus dwa, a liczba p jest równa jeden. A n równa się jeden, z tego wynika, że n minus dwa przez n plus dwa równa się jeden. Mnożymy obustronnie przez n plus dwa, otrzymujemy n minus dwa równa się n plus dwa. Z tego wynika, że zero równa się cztery, a to jest sprzeczność, czyli tutaj odpowiedź brzmi: nie istnieją wyrazy ciągu równe liczbie jeden.